Witam wszystkich na kanale. Dzisiaj test pompki akumulatorowej od firmy Bosch. Zakupiłem ją około miesiąca temu, bo jestem zajebistym leniem i nie chce mi się pompować normalnie mojego samochodu, więc wymyśliłem sobie, patrzyłem na wiele dziwnych aukcji z takimi pompkami. Wybrałem sobie akurat tego Boscha. No dobra, no to lecimy, zobaczymy, co jest, co jest w zestawie. W zestawie może tak zrobimy. Na pewno jest tak, jest pompka, jest pokrowiec, który za chwilę pokażę, są końcówki, które będą nam bardzo potrzebne i jest przewód U S B typ C z końcówką typu C. Nie ma ładowarki w zestawie. Dobra, no to lecimy. Na pewno jest gruba, masakrycznie gruba instrukcja, którą możemy sobie poczytać, nie wiem, w zimowe wieczory na pewno będzie bardzo ciekawa, przy kominku i czymś tam jeszcze. Mini instrukcja, która pokazuje nam podstawowe parametry, boże, podstawowe opcje, ale to za chwilę Wam pokażę. Najbardziej istotne chyba jest to, co możemy sobie tą pompką napompować. Czyli samochód, rower, pompka i kaczka nad polskim morzem. E, dobra. W zestawie jest ta wspomniana, wspomniany pokrowiec, ten wspomniany pokrowiec i on jest, uważam, że jest bardzo fajny. To za chwilę pokażę. No i oczywiście jest ta nasza pompka. Ale przed tym jeszcze, jak Wam to pokażę, to pokażę Wam, co ta pompka potrafi. Oczywiście tutaj jest też pokazane, co, co możemy napompować. Wartość napięcia akumulatora do dziesięciu barów, to jest bardzo dużo, wystarczająco. I tutaj producent sugeruje, że możemy na jednym, na jednej baterii naładować do sześciu kół rowerowych. Powiem szczerze, nie kłóciłbym się z tym, co on tutaj pokazał, ale to wszystko Wam pokażę w dalszym teście. No to co? No to lecimy. Może tak, to sobie usuniemy, bo nam będzie przeszkadzało. Mamy teraz tą pompkę. A propos tego pokrowca, pokażę Wam, jak to wygląda. Wsadzamy, zaciągamy i piękny pokrowiec. Możemy sobie to wsadzić do samochodu, do schowka, do schowka i, i sobie tam trzymać. Nie uszkodzi nam się to w ogóle. I jest, uważam, że jest bardzo fajna sprawa. No to lecimy. Przewód uważam, że jest, mógłby być tak z pięć centymetrów dłuższy, ale jest ok. Dobrej, zajebistej jakości. Ta naklejka no, nie jest tutaj bez kozery, bo, on, bo naprawdę bardzo się to nagrzewa przy pompowaniu dużej ilości opon.
Końcówka jest samochodowa, czyli taka mm, klasyczna, do roweru, do hulajnogi na przykład, czy do czegoś innego nam wystarczy. Fajnym, fajną sprawą, fajnym motywem jest mocowanie tego, tego przewodu, żeby nam nie dyndał. O, coś takiego. Specjalne jest, jest tutaj to miejsce. Fajnie to wygląda. Plastik. Uważam, że jest dobrej jakości. Jak na firmę Bosch, która robi też te wkrętarki i te różne rzeczy. Uważam, że to jest taki standard, standard jakościowy. Jest ok. Dobra, parametry Wam tu pokażę, przybliżę, jak to wygląda. dziesięć barów, oczywiście Made in China, trzy i sześć wolta, trzy ampero, no to jest jakieś trzy, chyba trzy tysiące miliamperogodzin, z tego co, co mi się wydaje. No to co? Fajny wyświetlacz, wyraźny, zobaczymy jak to działa. Pyk. Bardzo prosty w użyciu, mamy tylko, ustawiamy sobie wartości, yy, jakie mamy u, u nas w samochodzie, tam załóżmy dwa i dwa, w moim przypadku jest chyba dwa i pół do dwóch i sześciu, yy, więc jak ktoś chce, to sobie to ustawia i pompuje. Można też zmienić wartości w P S I, w barach. No, u nas są stosowane bary, więc tutaj jakby ustawiamy sobie bary i ustawiamy sobie wartość. Jak ustawimy sobie wartość, to po prostu włączamy. Jest trochę głośna, ale bez przesady. Co jeszcze mamy tutaj, co nam się przyda? Na pewno latarka. I jest w zestawie oczywiście. Jak będziemy chcieli w nocy pompować czy coś, jest latarka. Fajna sprawa. Fajna sprawa. Raz mi się chyba przydała przy pompowaniu. Jest ok. Następna sprawa. Schowek. Schowek, który tutaj na właśnie mamy. Mamy schowane wszystkie te końcówki, które nam się nie zgubią, no chyba że nie będziemy odkładać ich na miejsce, no to nam się zgubią. Ale tak to mamy wszystko fajnie, schludnie ułożone i zabezpieczone, więc super sprawa. Za chwilę Wam pokażę, jak na przykładzie, na przykładzie popularnej hulajnogi, jak to, jak to nam szybko załaduje oponę od zera do tam bodajże ustawimy sobie chyba trzy atmosfery, bo tam jest na oponie do trzech atmosfer maksymalnie, więc sobie ustawimy do trzech atmosfer i zobaczymy, jak szybko nam załaduje taką hulajnogę. I to na razie chyba tyle. Więc lecimy z tą oponką.
No i teraz spróbujemy napompować oponę w hulajnodze elektrycznej. Ustawiamy, ustawione mamy trzy atmosfery, powiedzmy ustawmy sobie troszkę więcej. No trzy i dwa na przykład. No i sprawdzamy, jak szybko nam naładuje. Uwaga, start. I mamy. Jeszcze chcę, jeszcze chcę przypomnieć, że wartość przy wkręceniu wężyka do opony, wartość pokazuje nam się tutaj i wiemy, gdzie, jaka wartość jest w, w danym momencie w oponie. I tutaj mamy zadaną wartość, którą właśnie napompowaliśmy.
I jak widzieliście, pompka dała radę, napompowała tą małą oponkę w miarę szybko, sprawnie, więc myślę, że pompka jak najbardziej jest do polecenia. Tylko, no tylko jest mały problem, bo pompka nie będzie nam służyć do pompowania opon od zera. Po prostu ja sprawdzałem, myślę, że typowo pompka przysłuży nam się do dopompowywania kół, czyli na przykład mamy dwie atmosfery, potrzebujemy dwa i trzy, dwa i cztery i ta pompka sobie poradzi. W sytuacjach, tak jak tutaj na tym mini, yy, mini instrukcji, jak chodzi o końcówkę do pompowania tej szalonej kaczki nad polskim morzem, myślę, że to byłaby, byłaby to katorga, żeby, żeby przez coś takiego, a już w ogóle nie mówię o jakimś materacu, bo to już w ogóle wydajność tej pompki nie jest aż tak dobra, żeby napompować materac. Można byłoby spróbować, ale no szczerze wolałbym chyba ustami <laughs> nadmuchać i byłoby sto razy szybciej niż, niż tą pompką. Więc co? No myślę, że myślę, że dla osób leniwych, do których się zaliczam, jest bardzo fajna, yy, bardzo fajny gadżet yy, dla gadżeciarzy, którzy, którzy lubią takie rzeczy, to też. No co? To tyle. I zapraszam na kolejne filmy. Cześć!